Stoimy przed kościołem jubileuszowym, tak jak napis widnieje, że oprócz Diecezjalne Sanktuarium Miłosierdzia Bożego ten kościół został wyróżniony, z czego się bardzo cieszymy, że możemy tu przychodzić i zyskiwać odpusty zupełne za siebie albo też za zmarłych. To się zaczyna delikatnie dziać, chociaż jeszcze wielu ludzi pewnie tą informację przyjmie z wdzięcznością, bo niektórzy o to pytają, zwłaszcza gdy zaczęliśmy modlić się po każdej mszy świętej, tą modlitwą o uzyskanie odpustów zupełnych, czyli Ojcze Nasz, wierzę Boga i modlitwę maryjną za papieża. Ale chcemy do tego sanktuarium naszego zaprosić. Przychodzą też pielgrzymi, na razie indywidualni. Była zorganizowana pielgrzymka z Oławy, no, która też była pociągnięta transmisją przez telewizję Polonia z naszego kościoła i bardzo chcieli też ten kościół tutaj nawiedzić, pomodlić się o piętnastej w godzinie miłosierdzia. Ta godzina jest od poniedziałku do soboty tutaj dla nas dostępna. Wszystkie, którzy tylko zechcą, mogą przyjść na tą godzinę. Modlimy się w kaplicy adoracji wieczystej, gdzie przez dwadzieścia cztery godziny, już dwa lata, wierni przychodzą, modlą się. Jest to naprawdę wielki dar na ten rok jubileuszowy, bo rzeczywiście niektórzy z okolicy przybywają i, i tam swoje intencje przedstawiają. Podobnie też, drodzy, w pierwszy piątek miesiąca, oprócz tych zwykłych mszy świętych, przed którymi spowiadamy w pierwsze piątki miesiąca, żeśmy w tym roku jubileuszowym zaproponowali, że od godziny dziewiętnastej trzydzieści do mniej więcej dwudziestej trzydzieści, jak będzie potrzeba, to i dłużej służymy w konfesjonale, a wcześniej o tej wspomnianej godzinie dziewiętnastej trzydzieści jest nabożeństwo pokutne, tak jak Kościół po Soborze Watykańskim do tego zaprasza. Już zapraszamy na odpust Miłosierdzia Bożego, który rozpoczniemy tak zwaną Nocą Miłosierdzia Bożego, pielęgnowaną tutaj w naszym sanktuarium już od wielu lat. Rozpocznie się ona o godzinie dziewiętnastej trzydzieści naszą tutaj konferencją ojca Bogdana Waliczka, a następnie będzie czuwanie modlitewne ze śpiewami, z koronką śpiewaną, z rozważaniami. O dwudziestej drugiej zakończymy mszą świętą, a w sam dzień msze święte o ósmej, dziesiątej, jedenastej trzydzieści. Następnie nie będzie już mszy świętej o godzinie trzynastej, gdyż wyjątkowo zrobimy mszę świętą po raz pierwszy odpustową Odpustową o godzinie piętnastej z koronką i też sumą uroczystą pod przewodnictwem właśnie ojca Paulina, który ten odpust nam poprowadzi. Także też z procesją eucharystyczną. Zapraszamy również jeszcze na wieczorną mszę świętą na osiemnastą trzydzieści. Służymy tutaj pielgrzymom tak jak możemy, nade wszystko też nabożeństwami o godzinie siedemnastej w każdy piątek Droga Krzyżowa dla dzieci, o siedemnastej trzydzieści Droga Krzyżowa dla dorosłych, jak i również Gorzkie Żale z kazaniem pasyjnym o siedemnastej trzydzieści. Kazania głosi ksiądz wikariusz naszej parafii Rafał Maciak. Ale w tym miejscu w sposób szczególny zapraszamy na misje parafialne od trzydziestego marca do szóstego kwietnia. Na bieżąco też będziemy tutaj w kontakcie z naszą drogą telewizją Dom Józefa, aby też informować o tym wszystkim, co też się dzieje. Wielu ludzi odkrywa, że dzisiaj bez miłosierdzia Bożego, bez przebaczenia, bez tej łaski, na którą wskazał Jan Paweł drugi na koniec swojego życia, trudno nam żyć i postępować. Więc drodzy, zapraszamy do tego miejsca, Kościoła Jubileuszowego Miłosierdzia Bożego przy ulicy Asnyka pięćdziesiąt sześć.